Siema widzowie, dzisiaj gram w Epic Mini Games. To jest mega fajna gra.
Siemano, ja też dołączę.
Ale fajna.
Co tu mamy za minigry?
Ale se ściszę, ściszę sobie.
No tutaj jesteś
O. Było, o. Zaraz obecna minigra. Oni grają w takie coś. A zaraz my będziemy.
No co, można wybrać grę?
No, ale to za Robuxy.
Robuxy? Nie chcę Robuxów.
Ty masz Robuxy, bo grasz na koncie Exa Awitona.
Mam dużo Robuxów, jestem bogaty chłopak. Jestem Thanos. Mam minę jak Thanos. O, jest to. Możemy grać czy nie?
Zaraz będziesz, no. Zaraz to się pojawi. Za dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, tu, cztery.
Gdzie piszą? A, to już wiecie więcej od Neli, widzicie? Znacie więcej od, od, ode mnie. Okej.
Obecna mi gra. Szklak, szlak zespołów. Laguna.
Okay. Mam Teen Wolf Trial Lagoon. Okej, widzowie. To zobaczcie teraz, jak to się gra.
Nazwa Epic Mini Games. O, jesteś... O nie, nie jesteś ze mną.
A czemu jestem z Polkiem?
Chyba trzeba przechodzić taki parkour. Tutaj.
A jestem z tobą.
Bo będzie laguna, nie, bo ty jesteś tak...
No, jakby chłopaki są razem w ogóle.
O kurde. O nie, tata, tu trzeba szybko, bo chyba tu coś będzie.
Ci powiem, że...
Jakaś laguna.
Powiem, że chłopaki mają pecha, że są w żadnym zespole. Ja od początku w ogóle muszę grać.
No.
Jeszcze się.
Tu będzie jakaś chyba laguna, wiesz?
A woda w sensie chyba, tak?
No, nie wiem.
Co?
Nie, chyba coś tu, bo tu była nazwa laguna. No i co teraz?
Są, oni sami wyglądają jak laguna trochę.
I co teraz?
Nie no, ja widzowie powiem wam, że parkour nigdy nie był moją dobrą stroną.
A teraz to? O kurde. Ile?
Nie, musisz dotrzeć chyba do końca jeszcze w siedemdziesiąt sekund, zanim dotrą inni. Ale zobacz, bo poszliśmy w ogóle w złą stronę, oszukali nas.
Gdzie trzeba?
No my poszliśmy, by się okazało, że jest druga droga. I trzeba było z chłopakami tą drugą drogą.
Tam, gdzie wyjdziecie?
No.
Ale my nie możemy tam, gdzie wy.
No tak, ale może też macie drugą drogę gdzieś.
Tu jest.
Bo chłopaki szli inną drogą na początku, a teraz wszyscy poszli inną drogą.
Tu jest.
Kurczę no, Felek! Kurczę Felek!
O kur... A.
Kurczę Felek, kartofelek! Jak widzowie, może dzięki wam się uczę przeklinać czasami. Udało mi się.
Przeszłeś?
Jeszcze nie, o. Muszę wskoczyć na jakiś raz. Jestem najdalej ze wszystkich chłopaków.
Tamty.
Moi nawet nie widzą tych strzałek.
To jest ekipa z tej ziemi, widzowie. Ja kocham Robloxa. Wygrałem! Czy nie?
No chyba tak. Co będzie następne?
No w sumie widzowie ciekawe właśnie jest to, że faktycznie są różne gry i zawsze nie wiadomo czego się na nie spodziewać. Chociaż pewnie się w pewnym momencie powtarzają. A nie, to jest jakaś mapa kogoś. Bounce out. Czyli pewnie będziemy sobie skakać chyba.
Tak, będziemy sobie.
Wybij się, no. A kto to jest tam siedzi?
Nie wiem.
To jest jakiś potwór. Jak to w ogóle wygląda?
A że chyba trzeba chodzić na te, które się świetlą, to się...
Ale jak na czerwono świecą się wszystko można.
Ja wiem.
W ogóle widzę kamerę jak w Mario chyba.
No.
A nie, niektóre się... Niektóre się odbijają, niektóre nie. O, teraz mi się włączyło, co?
Chyba kto pierwszy?
W sumie to nie jest takie głupie.
Kurde.
Sama jesteś kurde. Nie mów kurde, tylko kurcze. O kurcze. Co tu się dzieje? Spadłem na sam dół.
To jest fajne.
Po prostu dać mu, dać mu skakać. Jak on sam skacze, to mu najlepiej wychodzi. Wiesz?
No, u mnie nie.
A czasami mu dobrze wychodzi, jak sam skacze.
Esa też.
Co? Winners? Baby Sunday. Ej, tej Baby Sunday gra z nami w ogóle to dziecko dziwne.
To jest ten Baby Sunday. To jest następne. Trzy, dwa, jeden.
Mm, toxic reaction.
No.
Ja mam jakieś toksyczne reakcje, no.
Toksyczne re.
I w bagnie. Mapa autorstwa Guest trzy cztery osiem dwa jeden, czyli też ktoś stworzył ją.
O M G.
O nie. A znowu taka kamera jak w Mario. A to w ogóle jest jakiś ten chyba.
A to jest się.
To jest jakaś szybkość.
Niebieski. Tu jest niebieski. O, wiesz o co chodzi.
No, wygrałem. Wygrałem.
No, ja też.
Przegrałem.
To idzie coraz szybciej.
Nie, nie będzie szybciej, będzie wolniej. Mi się wydaje. A, pomarańczowy! Czerwony!
O, widzisz, prawie tak.
No, był. W sumie jeszcze. Teraz skakaj cały czas. Wtedy masz więcej punktów. Wiesz?
A nie.
Wygrałem. Ksawiką też wygrałem. Jestem najlepszy, widzowie, w tą grę!
Zosix, Laudik, Sawiko.
Widzowie, co sądzicie o naszej grze?
Tutaj.
Jak bardzo ją lubicie w skali od piętnastu do dwudziestu sześciu?
Niebezpieczne platformy.
No nie, nuklearny.
Mapa autorska Hanów Ochrony.
No dobry pomysł, coś inne tworzy mapy, no, podoba mi się. Ładne. Pewnie nie będzie można wskoczyć do jakiejś platformy pewnie, pewnie będą platformy.
Ale trzeba to omijać.
Co?
No to, to jest na las.
Aha, nie, to jest pewnie toksyczny ścieki jakiś ten.
Toksyk.
Uwaga. Mhm. Mhm.
Toks.
A, toksik, toksik, przebieg. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Tu chyba będzie więcej laserów.
Jak myślisz? Jak jest coraz więcej, to może coraz szybciej ta platforma będzie tutaj przyjeżdżać. Co? Widzowie, nazwę gry i link macie w opisie. Zawsze możecie na nas liczyć. Byście sami mogli sobie pograć.
Zginie! A, zginął!
Nie.
Jest! Przetrwałem.
Mam trzydzieści, dostałem trzydzieści tych.
Zwycięzcy Ksawiką, Baby Sunday, Spoki, Ktosi, Królewski Krędów. Ej, znowu ten Baby wygrał.
Też wygrał? Super.
No.
Bo za nim w ogóle jakaś kaczka ma.
No. To są pety w tej grze. Okrągły wyścig.
I on jeszcze ma ten, ma jeszcze jakieś te, jakieś, nie wiem.
Ale masz fajną, ale fajny ma skin, nie?
On? Strasznie ma ten skin.
<laughs> A, że wyścig robimy.
Mhm. O nie, to będzie widzowie straszne.
Asa, ludziska. Kurde, kurde. Wiesz, jakie to trudne?
Kurwa, cię.
Jest trudne.
W drugą stronę to a pomysł dobry jeszcze w tym ten, jeszcze taki klimat tego zamku. Widzowie się wygląda. O, lecę szybko. O! Spadłem znowu. Chyba. A czemu zawsze w drugą stronę mi pokazuje kamera?
Kurde.
Bez sensu jakby, no.
Chyba... Chyba wygram.
Tak, gdzieś... Jej, Essa!
Dało mi się, jestem pierwszy.
A nie, jeszcze nawet cię nie widzę.
Jak jestem, wygrałem.
No nie.
Tak.
Gdzie ty jesteś? O, jest.
No tu, o, jestem. Zobacz.
Zwycięzcy Retio, Water, Zosik. Nie było ciebie.
Zwycięzcy Ksawiką było.
Bo ty nie zna.
Bo było napisane, widziałem.
Nie. Za...
No widziałem coś!
Widzowie, zobaczcie.
Jestem nubek!
Nie widziała. Nie.
Jestem nubek!
Nawiedzone korytarze.
Tak! I nikt mi nie powie, że nie jestem nubek. Jestem nubek. Nawiedzone korytarze, horror. Jestem nubek. Jestem, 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 jestem.
Ale muza.
Muza horrorowa ta?
Ej, tak w Energylandii.
W Islandii?
Pamiętasz? Jak był ten Halloween?
Ta? Była taka jakaś, no. Ej, musimy ten...
To jest ta sama.
Musimy znaleźć, musimy znaleźć jakąś drogę. To sama?
A, dobra!
To o co chodzi? Drzwi się otwierają i co? W niektórych jest droga, w niektórych nie ma, tak? Pewnie tam, gdzie jest drzwi, nie mamy wchodzić.
Ja się boję.
Ja się boję kupy.
Też. To zaraz przyszli.
Aaaa, ktoś tu zrobił wielką kupę!
Essa tata.
Dobrze. Ej no!
Zwycięzcy to Lautis, Foxis. Nie było nas.
Wygrałem!
Nie. Ja chcę jakąś fajną.
Wygrałem, widzowie! Jestem najlepszy w tą grę. Gramy w kto wygra więcej minigier.
Rysowanie linii.
Rysowanie V S szycie. To będzie trudne. To jest za trudne dla mnie. Ja lubię kolorować, ale ikony. A, a nie ma, nie, nie widzę się. A nie, to wygląda jak ze Squid Games ten.
O kur...
To wygląda strasznie. A co ja muszę narysować dokładnie taki kształt, tak jak tu jest?
No postarać się.
W ogóle jest, jest możliwe? Jak się idzie? Jak oni to później wykrywają? Mi się wydaje, że oszukują, nie, nie będą wiedzieli, nie mają takich systemów.
To tak jakby to dodali do Squid Game, że trzeba.
Kurde, co się stało? Zbagowało mi grę! Zbagowało mi grę, widzowie, nie gram w tą grę więcej, ona jest zbagowana. Ona jest zbagowana. <laughs>
Cieszę.
A ja mam siedemdziesiąt cztery.
Aha.
Kto wygrał?
A, jestem ja! Nie ma ciebie.
Byłem! Tak!
Bo ja byłam na ostatnim miejscu.
Był Ksawiką, nie widziałaś?
Nie.
No to powtórz jeszcze. Ej, kup mi szejka czekoladowego.
Misiu!
Przymierzanie szlaku, super.
Patrz to!
Ekstra, ten to będzie twój szczęśliwy miś.
Let's be friends. I need a hug.
Friend! O. Parkour, kto szybciej? Ja to wygram.
Kocham parkury. Jestem najlepszy w parkurach. A czemu moja kamera jest taka oddalona, ty masz bliżej kamerę?
Bo można sobie przybliżać.
Ale jak? Co? I spadłem, nie mogę grać dalej. Ej, dobra, przybliżyłem sobie. Ej, Lauti też teraz spadł od razu. On jest jakimś w ogóle D J-em chyba, ten Lauti. A czemu ja mam na koszulce dwieście trzydzieści? A nie dwieście pięćdziesiąt, czterysta pięćdziesiąt sześć.
Bo jesteś Thanos.
A Thanos, Thanos miał kółko?
Sydrel.
A nie kwadrat? A nie trójkąt?
Ale co?
Hmm.
Pierwsza!
Jesteś dobra w tych parkurach, nie? Widzowie, ona nie może grać w parkury.
I love spending time with you.
A nie, nie pierwsza. Ani czy oni spadli.
Jesteś zwycięzca z osiem
I love you.
Essa, essa.
Ja jestem Essa!
I need a hug.
Mówcie mi Gressa!
Co i tego?
I love spending time with you.
Cześć.
To jest ta I love playing love.
Let's be friends.
Czy chcesz iść ze mną na...
A on mówi coś obecne min, mini
Chcesz iść ze mną... Chcesz iść ze mną gdzieś na miasto? Może do kina? Bo na randkę?
Let's be friends.
Mania kosz, nie. Mania koszenie.
Chcesz iść ze mną na randkę?
I need a hug.
Nie, wiesz, nie wiem.
A może na kawę?
Ale trzeba kosić.
Na kawę chodź!
Nie można siebie skosić. Czy co? Kto więcej skosi?
Już kiedyś grałem w taką grę, pamiętasz?
Ja umiem robić, że dwa się kosi.
Można go kosić też Lautiego.
Co?
Można kosić innych. Nie, najlepiej wiesz jak się robi, jak się kosi. Ja na przykład koszę tak, że koszę cztery naraz.
To więcej wyko... Nie da się tak.
Da.
A wiesz, jak koszę dwa na raz?
Ja koszę trzy naraz.
Nie dwa.
Bo ja koszę siebie i koszę jeszcze kumpli. Aaaa, widzowie, czy ja jestem najlepszą kosiarą na świecie? O, kto mnie lubi, kto mnie nie lubi?
I my wygramy.
Co wy? Ja będę najlepszy w tą grę. Mama powiedziała mi tak. Paweł, kość, trawnik, którego nie mamy, to może kiedyś się przyda w życiu, będziesz miał własny dom. A mówię, mama, trawniki. O, mam pięćset? <gasps> Blue Team wins. Czyli ja jestem Blue Team, czy nie?
Niebieska drużyna.
To ja jestem Blue?
Nie wiem.
I love you.
A tu pisze, że mam wygrać pięć gier, dostanę jakąś kasę od nich, tak?
No, niepewna ziemia.
Myślę, że możemy zagrać jeszcze dwie gry.
O.
Co wy na to?
No.
Zobaczymy co dalej. Niepewna ziemia. No, są dosyć ciekawe w sumie, mają urozmaicone, nie? Ale to jest w takiej, takiej zasadzie, wiesz, po prostu wszystkiego naraz i ten. To on, on będzie się jakby obracał, czy co?
No tak.
Jest podłoga nie tak, ale ja nie tak.
Wtedy uważaj.
Kurwa, niezła jest. Grę. Spada w górę, to się pojawia, to się cofa. No, no, no. No, nie, nie, nie. Tam jaka skoki do przodu. Tam to spada, to do góry leci. Kurczę! To przez ten telefon!
Kurde.
Ja zostały mi dwie sekundy, nie wierzę.
Sekunda została i my przegraliśmy.
Widzowie, ta gra!
Ostatnia gra.
Ta gra doprowadza ludzi do frustracji, do pasji szewskiej.
Ostatnia gra. Ostatnia gra, tak?
Wiem, że kochacie nas.
Ostatnia gra?
Tak, tą, tą grę, no. I damy ocenę swoją, twojej ten, tej, tej, tej mapy.
Spiralne wzniesienie. Jakiś parkour? A ty potem będziesz grać w Fortnite'a z Sawerem?
Gier Pets Endless. Nie wiem.
Czemu jestem na
Tap the screen to on będzie sam bieg, wiesz? Będzie coś w stylu tego, coś w stylu, wiesz, tego, e, jak ma ta gra, pamiętasz? E, tam o tym, tym, o tym kurierze takim.
Ej, no oszukałaś mnie, nie wiedziałem, że tak można w ogóle, że można trzymać tylko ten przycisk. Ja sobie go usuwałem. No, Nela, poczekaj na mnie.
Ja gonię się z takim typem.
Czemu jestem na stacji? Widzowie! To się nie dobić, widzowie. Nie dobić, widzowie, nie dobić. Dlaczego? Dlaczego nie żyją?
Kurde, on pierwszy, ja druga.
A ja jestem pierwszy, ja jestem pierwszy. Udało mi się. To co, Nela, jak oceniasz tą grę?
Dobra, widzowie, oceniam osiem na dziesięć.
W sumie nie jest zła, tak żeby się trochę poś...
Dobra, widzowie, pamiętajcie zostawić suba, dać lajka pod filmem i widzimy się w następnym odcinku.
żeby się trochę pośmiać.
Pa!